Nigdy nie przestanę walić pięścią w lity mur. Mieszkamy przez ścianę. Jesteś moją czapką z piór, ja tak bardzo chcę.
Dzisiaj e, inna, trochę stara historia. Jest rok pański dwa tysiące piąty. Pracowałem wtedy jako sanitariusz na Ojomie. Dyżur ciężki jak dupy, e, portfele grycanek. Umieralność na oddziale przybija grę o tron. Wreszcie wybiła właściwa godzina. Właściwa <laughs> do wyjścia. Od strony zegara zaczyna rozchodzić się słodka woń końca mojego dyżuru. Walczę dzielnie w natłoku bipania mierników saturacji i smrodu środków antyseptycznych. Już zbieram swoje graty, nucąc Highway to Hell i nagle, niczym góra Barad-dûr w Mordorze, wyrasta przede mną ponad sto kilo pielęgniarki wielokrotnie, acz nie przeze mnie, przełożonej. Pełna szacunku dla mojej pracy oraz uznania dla mego poświęcenia, oświadcza mi, że kumpel nie przyjdzie mnie zmienić, więc muszę zostać na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Widzę, jak w kącikach ust zbiera jej się pokaźna ilość śliny, niczym jad u węża. Po krótkiej, aczkolwiek intensywnej wymianie poglądów, jednak zostaję na te dwadzieścia cztery godziny. No i kto by pomyślał, wskaźnik umieralności na oddziale zdeklasował grę o tron. Ale wreszcie, po trzydziestu sześciu godzinach morderczej roboty wracam do domu. A raczej staram się, bo będąc bezpośrednio po pracy cierpię na efekt z łaciny znany jako post zapierdolis. Szukam przystanku autobusowego. Nie ma. Poszedł. Wziął wolne. Uciekł jak rząd na obczyźnie. Rondę remontują i skasowali. Przenieśli gdzieś, ale chuj wie gdzie. Zostawiając podpowiedzi i wskazówki na drzewach i słupach, niczym w nocnej grze z harcerstwa. Wreszcie widzę. No to chyba ten. Ludzie jakieś stoją. Dobra, no. Patrzę lewo, patrzę w prawo. W prawo horyzont, w lewo jakiś żółty cytryn, ale daleko, daleko. No to idę. No i wjechały reklamy, rodem z Polsatu, czyli w połowie kwestii mówionej, na chama, znienacka, niczym murzyn nocą. Reklamy przeleciały, film jak się urwał, tak wrócił. Otwieram oczy. Patrzę, niebo, chmury. O kurwa, umarłem, ale nie zaraz. Macam łapami, mac, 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 uff, asfalt. Dziurawy jak moje skarpety, <laughs> czyli ciągle w ojczyźnie. Próbuję wstać, no coś nie rada, patrzę. O, piszczel! O, na wierzchu! Można polizać jak Big Milka Algidy. No więc sięgam ręką, jak się później okazało złamaną, do kieszeni. Po mobilka. Co by do domu zadzwonić i matkę rodzicielkę powiadomić, że się na obiad trochę spóźnię. No ale dupa i kamienie kupa. Mobila jak miałem, tak mam, ale w wersji me imię Legion, bo jest nas wielu. I tak nadal tym złamanym przeszczepem drapię się po głowie, starając się ogarnąć moje położenie. A tam coś kurka lepko. Badam łapinę, siakaś keczapna. W szoku jeszcze, myślę, e, tam pewnie pot. Ale zaraz sobie przypominam, że nie jestem pomidorem i nie powinienem się pocić na czerwono.
No dobra, to wracamy do leżakowania. Uijo, uijo. Przyjechali, pozbierali, zamietli. Nawet nie do plastikowego wora. Przeżyć? No, przeżyłem. No i co? No i nic. piętnaście szwów na łbie, ręka w gips. Na szczęście. Fiu, lewa. A metalową dzidę w nodze mam do dziś. <laughs> Pozdrowienia dla wszystkich sanitariuszy i salowych obojga płci, czyli tych, których nie zobaczycie na protestach i manifach. Głównie dlatego, że są zbyt zajebani w robocie i nie mają czasu ani siły chodzić na takie potańcówki. Dziękuję za wysłuchanie, miłego poniedziałku i do usłyszenia.
Hej nieznajoma, zdjęć parę wrzuć, tylko w ten sposób mogę coś czuć. Ta na świat wizja, mogę ją mieć, nie mam niczego, co mógłbym chcieć.